No cóż, dzisiaj będziemy, moi drodzy, wchodzić w trzeci rządek. Widzicie, parę dni temu mrozy, zimno, a dzisiaj wiosenna pogoda. Trzeci rządek i się spieszymy, bo goni nas cięcie. No i w trakcie roboty mówię, nie mam weny do odcinka. Wczoraj troszeczkę chyba spierdzieliłem materiał, wam się średnio podobało. No i troszeczkę mi skrzydła się podcięły. No ale pomyślałem sobie tak, zaraz, moi drodzy. Tu poczyszczę, jak tą boróweczkę się ładnie przytnie, to od razu skupię się, żeby dawać jej papu, bo jeżeli ona dostanie, wiecie, mocnego przycięcia, to jej się będzie chciało puszczać nowe przyrosty. A taki jest cel, byśmy sobie w tym sezonie cieszyli oczy. Myślę, że tak będzie, więc na początku od razu pójdzie, moi drodzy, siarczan amonu. Przed wegetacją na pewno później też się sypnie drugą dawkę gdzieś w okolicy czerwca. Ale słuchajcie, zrobimy pauzę, ja się biorę za robotę. W następnym momencie zobaczymy, co przyniesie tutaj życie, robota. Jeszcze rozciągać drugie rurki. Więc roboty jest bardzo dużo. Jedynie powiem wam szczerze, taką mobilizacją, znaczy mobilizacją, spokojem i takim, no spokojem, to jest to, że mamy marzec, w kwietniu też jeszcze zimno, może śnieg padać, więc te 2 miesiące będziemy, moi drodzy, się bujać w tej borówce. Tutaj też widzicie, tutaj jest wszystko do wycięcia, ale się zostawi. Ale zobaczcie, jaka działalność nornic. Jak tunel przy systemie korzeniowym. No i tutaj wam pokażę dzisiaj korzonek właśnie. No i co ciekawostka, no borówka nie ma korzeni włośnikowych, ale też o, może się zrekompensuje za wczorajszy odcinek. System korzeniowy płyciutko, więc też widzimy, że ta wilgoć trzymana agrotkaniną to dobry pomysł. I pielenie też widzicie niedokładne zostaje, wszystko będzie odbijało. To będzie się po prostu pieliło drugi raz, ale jest estetyka. No ale widzicie, taka tutaj sytuacja nie może się powtórzyć, bo się będzie sypało nawozy, będzie się podlewało, a plantacja będzie w słabej kondycji. I kto by pomyślał, no widzicie, wróg, którego nie widać, już się robi ciemno. 16, moi drodzy, 15 była, 16:25 już jest. Jeszcze da się nagrywać, więc dzień się robi dłuższy. No i będziemy dłużej w ogrodzie. Myślę teraz Będzie do wegetacji cięcie. Więc jutro myślę, że sekator weźmiemy i pierwszy rządek też będziemy cięli. Tak za porządem. Jeden przetniemy, później nawodnienie i tak 13 razy. Więc do jutra, do piątku, a później przerwę sobie zrobimy i dopiero będziemy się widzieć, moi drodzy, w poniedziałek o 6 rano.